Siema dziewczyny, jak tam leci?
What?
Oh my god. Parawanik mam, możemy iść na plażę. Poprzytulamy się, będzie...
Nie, nie.
Pa, jak ty skromnie jesteś ubrana, a jakbyśmy cię wziął pod parawanik, to by było ci cieplutko.
Nie, dziękujemy.
No i byśmy się piwkę napili, żeby przełamać pierwsze lody.
Tak.
I co tam dziewczynki do jedzenia dobrego wybrałyście?
Jeszcze nic.
No, jakbyście coś postawiły, to sam bym się z wami wybrał. No tak, ja to walczę o to równouprawnienie. Dlatego w moim chałupie to nie chodzimy do restauracji, kobieta gotuje. A że jej nie ma, to z wami dzisiaj bym jakiś obiadek przekąsił.
Nas nie stać.
No, to jak was nie stać, to pójdziemy do Biedronki, kupimy pasztetowej, chleba i się nażremy tak, że hej. Ewentualnie jak jeszcze jakiś drobny zostanie, to pomidorka się pokroi na kilka. A wy tu restaurację, patrz ta, kurwa, jakieś habibuty sześćdziesiąt pięć. Łosoś, łosoś w Biedronce co najmniej dziesięć złotych, a nie sześćdziesiąt siedem. Zupa, kurwa, trzydzieści złotych zupa, to kebaba w takiej cenie się zje.
Pani.
No. O, tyle laseczek to jak wygrać to tolotka, nie wiem za którą się wziąć. Chyba za wszystkie po kolei. Siły nabrane na wieczór party, dance to dance?
Wie pan co?
Nie wiem.
Babcią mogłabym być pana, więc proszę.
I bardzo dobrze, bo ja takie lubię pani, bo emerytkę mają wysokie takie kobitki. Bo oni tam młodą, to i trzeba im wszystko stawiać, a ja dziękuję. Nie dosyć, że...
A starym nie?
A starym to wystarczy, że małego postawię. No. O, jak se jedzą. Za osiemset plus jedzą.